Dzień dobry Państwu. Nazywam się Anna Równy. Jestem nauczycielem konsultantem Mazowieckiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Mam wielką przyjemność zaprosić Państwa do projektu Filmowa Akademia Nauczyciela, który powstał we współpracy dwóch podmiotów, M S C D N U i NoveKino Przedwiośnie. Celem naszego projektu jest zachęcenie, zainspirowanie nauczycieli do działań związanych z edukacją filmową w pracy dydaktyczno-wychowawczej oraz pomocy pedagogiczno-psychologicznej. Będziemy co miesiąc spotykać się z Państwem, zapraszać na seanse, które będą opatrzone określonym tematem. Będziemy rozmawiać o określonym problemie, który w tej chwili jest ważny w środowisku edukacji. I te spotkania będą połączone z pokazami filmów, które z owym tematem będą związane. To nie wszystko, jeżeli chodzi o nasz projekt, bo naszym założeniem jest zachęcenie Państwa do tego, żeby potem Państwo po obejrzeniu filmu z uczniami zrealizowali różne aktywności w szkole w ramach pracy czy dydaktycznej, czy wychowawczej. Myślimy tutaj na przykład o projektach edukacyjnych, mniejszych, większych, o wystawach, o wystawach fotograficznych, o podcastach, o audycjach radiowych, o przedstawieniach czy akademiach szkolnych. To oczywiście już pozostaje w kwestii Państwa kreatywności i pomysłów. Serdecznie zapraszamy do kina, myśląc, że to nasze spotykanie z filmem i z kulturą filmową da wiele inspiracji Państwu jako nauczycielom, ale również też odpowie na potrzeby związane z problemami uczniów aktualnymi, tymi, które, które są dookoła nas. Do zobaczenia w kinie.